Nikt normalny tak nie buduje. Dookoła masa sceptyków i specjalistów, teoretyków od wszystkiego.
Każdy miał coś do powiedzenia i choć próbowałam się tym nie przejmować, to słowa te wracały jak bumerang. Potrafiły nieźle namieszać w mojej głowie. Okazało się, że nie wiedziałam, co jest dobre, a co złe. I właśnie tego się bałam. Czy dom szkieletowy w ogóle wytrzyma? Co się stanie, jak zacznie trzeszczeć, pękać? A jak się coś popsuje? Albo jak będę chciała zrobić remont? A jak się nie da nic powiesić?
Jak żyć?
Czy odnajdę w nim spokój? Czy będzie słychać każdy krok? A co z intymnością?
I najważniejsze,
czy będę żałować, że nie wybrałam murowanego? To była największa obawa, że kiedyś pomyślę, mogłam zbudować inaczej. No i jak się do tego publicznie przyznać? Bo przecież ten lincz boli najbardziej. A nuż się noga powinie. Dziś powiem Ci jedno. Najgorszą decyzją byłoby budowanie dla cudzego spokoju. I jedyne, czego żałuję, to, że pozwalałam tym słowom wracać. Bo warto było zaufać sobie od samego początku.
A Ty?
Jeśli myślisz o domu szkieletowym, czego boisz się najbardziej? Albo może planujesz coś zupełnie innego, ale cudze opinie wciąż trzymają cię w miejscu?
Porozmawiajmy. Daj znać w komentarzu.